Cześć, witajcie w kolejnym odcinku FIFA 20 Road to Glory. Dziś, zgodnie z obietnicą, na początek nagrody za Division Rivals. No tu nie będzie wielkiego openingu, bo bierzemy dwie paczki wymienne. No na wypadek jakby trafił się nawet jakiś inform słabszy, no ale to zawsze można z 10 tysięcy na tym zarobić, a zbieramy pieniążki. Będzie trzeba ten skład wzmacniać. No a w piątek powinno wyjść SBC o gracza miesiąca Premier League. No i fajnie byłoby trafić jakieś karty pod kątem tego SBC, no Bonaventura pewnie nam specjalnie nie pomoże, bo po pierwsze nie ta liga, po drugie troszkę nisko oceniony. No paczka, jak widzicie, bez rewelacji, bez historii. Może lepiej będzie w tej paczce rzadkich piłkarzy Elektrum. Czy będą chociaż ekrany? Chwila emocji, nie będzie ekranów chyba. Nie, nie będzie. Tak uczę się rozpoznawać. Ale jest Mattia Perin. No to jest dobry traf, bo ta karta chodzi gdzieś tam w granicach 9 tysięcy, 8-9 tysięcy końców z racji na SBC. No poza tym mój ulubieniec Giovinco i parę kart srebrnych, ale z lig, które mogą się przydać, bo tutaj francuska, hiszpańska, druga liga angielska, no i duplikat Akinfiejewa. Tymczasem Junior rozgrywał kilka jeszcze spotkań w Division Rivals w ramach przygotowań do FUT Champions i zobaczcie, na jaki słabiutki składzik trafił Łuki Junior, Auba i Aguero w ataku, tam jeszcze Christian Eriksen, Kyle Walker z boku. No, miał być to dla nas test, czy obrona nasza złożona z dwójki Sanchez, Maguire da sobie radę przeciwko takim gwiazdom. No przeciwko takim gwiazdom dawał sobie radę Musa Sissoko, który ładnie wyszedł na pozycję, no i bez problemu pokonał bramkarza rywali. Zobaczmy jeszcze raz. Atomowe uderzenie. No i De Gea, naszego przeciwnika, musiał skapitulować. Tutaj już 30 minuta, zamieszanie po rzucie rożnym. Dele Alli próbuje ruszyć z kontrą, no ale piłkę traci. Lingard do Pukiego, Rashford do Lingarda i Jesse Lingard pięknie podwyższa nasze prowadzenie, jest 2-0. No a Jesse, który wydawał się być takim pierwszym kandydatem do wymiany w naszej drużynie, jest ostatnio w wybitnej formie. No i mocno się zastanawiamy, czy jest sens wymieniać Anglika, bo naprawdę, naprawdę wygrał nam już kilka spotkań w Division Rivals. No zobaczymy, jak będzie w FUT Champions. Tu ataki naszego przeciwnika, no ale obrona, jak widzieliście, radzi sobie zarówno z Aubą, jak i z Aguero. Tutaj Rashford chyba nieprzepisowo zatrzymywany, no ale akcja kontynuowana, no i dopada do piłki nikt inny jak Jesse Lingard. No i w doliczonym czasie pierwszej połowy zrobiło się 3-0 dla Wookie United. No ładnie tu wyszedł na pozycję i lewą nogą obok interweniującego De Gea Jesse strzela swoją drugą bramkę w tym meczu. No, jeżeli tak będzie grał w FUT Champions, to pozostanie w naszej drużynie jeszcze długo. Tutaj już końcówka drugiej połowy. Rywal mocno zaczął presować. No i po jednej z takich strat Aguero do Aubameyanga, który to strzela na 3-1, no ale już tylko na tyle było stać ten atak marzeń. A my przenosimy się do kolejnego spotkania. Jak widzicie tutaj Puki w ataku, no ale nas interesował ten Del Piero na pozycji SPO. No i niestety nie zaczęło się dla nas najlepiej. W 22 minucie Puki rywala miał troszkę za dużo miejsca. Finezyjnym strzałem pokonał naszego bramkarza. No wiemy, że Finowi nie można zostawić miejsca. No jeżeli miał taką dziurę tutaj przed sobą, no to musiało się skończyć, jak się skończyło. 34 minuta. Maguire spacyfikował tutaj atak przeciwnika. Rodri do Pukiego, Rashford, Puki mija i mamy 1-1. A więc na bramkę Pukiego odpowiedział Puki. Jak na razie wszystkie bramki w tym meczu autorstwa Fina. No ale ten mecz miał jeszcze przynieść bardzo, bardzo dużo emocji. Kolejny atak mamy rywala.
No i po takim mega zamieszaniu tam rykoszet od Maguire'a chyba zmylił De Gea. Zobaczmy jeszcze raz. No tak, tutaj się niestety lekko wylało i było 2-1 dla rywala. <laughs> No a tutaj <laughs> kolejny wylew po rzucie rożnym zakotłowało się w polu karnym przeciwnika. No i Leno no podciął rzeczywiście Rashforda, który to podszedł do rzutu karnego mimo wykończenia na żółtym. Marcus strzela pewnie. No i mamy remis. No ładnie, ładnie. Nawet się Leno nie ruszył. No a to już druga połowa, w której dał o sobie znać Del Piero. No tutaj w tej sytuacji De Gea nie miał wiele do powiedzenia. No i w 70. minucie zrobiło się 3-2 dla rywala. Rywal grał naprawdę, naprawdę dobrze. No więc przyszła pora na zmiany naszych super rezerwowych. Ben Yedder zastąpił Pukiego, Promes tam Lingarda i Lozano Rashforda, więc taka szybka trójka w ataku. No i przyniosło to efekt w 89, a w zasadzie 90 już minucie. Ben Yedder, lewa noga. No i ten nasz super rezerwowy pokazuje, że warto wpuszczać go w końcówkach. No pewnie gdybyśmy mieli go jak połączyć, grywałby i w pierwszym składzie, bo jest to naprawdę dobra karta. Piękne uderzenie lewą nogą. No i kiedy wydawało się, że już jest po wszystkim, to wydarzyło się to. Rodri wygrał pojedynek główkowy, Sissoko do Lozano, Lozano do Ben Yeddera i Ben Yedder tym razem prawą nogą daje nam zwycięstwo w tym meczu. Jest 4-3. <laughs> Ben Yedder potrzebował zaledwie 15 minut na boisku, żeby strzelić dwie bramki, no i to jakże ważne bramki. No w tym meczu już nic się nie zmieniło, bo sędzia gwizdnął tuż po wznowieniu. No i okazało się, że ten nasz skład może sobie radzić nawet z niezłymi graczami, posiadającymi mocne składy, ale o tym przekonamy się już od piątku, od jutra. No i Zobaczymy, czy Ben Yedder będzie naszym asem w rękawie. My już się z Wami żegnamy. Tam jutro pewnie przyjrzymy się też temu SBC Łukasza Piszczka i ważnym meczom. Natomiast na dziś to już wszystko. Trzymajcie się.